Gdy pojazd porusza się bez napędu po orbicie kołowej o promieniu równym promieniowi planety, to wartość jego prędkości jest nazywana pierwszą prędkością kosmiczną. Dla większości planet jest to prędkość wyłącznie teoretyczna. Niemożliwe jest na przykład pominięcie oporów ruchu podczas poruszania się przy powierzchni Ziemi. Ruch bez sił hamujących może odbywać się w warunkach próżni kosmicznej. Wymaga to wyniesienia pojazdu poza atmosferę ziemską. Im promień orbity jest większy, tym wartość prędkości orbitalnej w ruchu po okręgu jest coraz mniejsza. Gdy rozpędzimy pojazd do prędkości nieco większej niż wartość prędkości orbitalnej, to zacznie on poruszać się po elipsie. Po przekroczeniu pewnej wartości prędkości pojazd wyrwie się z pola grawitacyjnego danej planety. Wartość tej prędkości nazywamy drugą prędkością kosmiczną.